Jedną z najstraszniejszych rzeczy, jaka może nas spotkać, to jest zapomnienie tej radości dziecka, które jest prowadzone przez Pana Jezusa. Powiedzmy to jeszcze raz, bo myślę, że jest to ważne. Obok rzeczy, które są trudne dla nas na co dzień, rzeczy, których się boimy, rzeczy, które może są po prostu nieprzyjemne, to jedną z najstraszniejszych jest zapomnienie tej wielkiej radości dziecka, które prowadzi Pan Jezus. To dziecko, które dzisiaj Chrystus stawia za przykład, fizycznie, bo, bo po prostu wziął to dziecko i postawił wobec apostołów. Wydaje mi się, że to dziecko jest tak naprawdę najważniejszą postacią przy Jezusie. Właściwie odczytujemy tę Ewangelię jako tłumaczenie uczniom, jak powinni myśleć o sobie, czyli że powinni służyć, powinni się nie wywyższać. I dziecko jest pewnym przykładem, no, taką ilustracją tej, tych słów Jezusa, ale ja lubię myśleć zupełnie odwrotnie, że to uczniowie są ilustracją tego momentu. Oni są trochę z boku, jakby znikają, a pozostaje Jezus i to dziecko. Kim jest to dziecko? Kim są rodzice? Skąd się tam wzięło w tej scenie? Tym dzieckiem jesteś ty jako dziecko. W wieku lat być może sześciu, może siedmiu, ośmiu. I to dziecko jest przyprowadzone przez samego Pana Jezusa. Ono wzięło się tam ze względu na Niego. To On je jakby przyniósł w swoich ramionach. I kiedy stawia je przed uczniami, to nie traktuje tego dziecka jako przedmiotu, jako jakiegoś, jakiejś ilustracji, ale ten gest, o którym wyraźnie Marek nam zapisał, że Pan Jezus postawił to dziecko przed nimi i objął je ramionami. On wyraźnie im pokazuje tym gestem, na czym polega relacja między nimi, ale przede wszystkim czym jest nasze życie, że jest relacją z Panem Jezusem. I to przytulenie dziecka jest dla niego samego największą radością. Nie sądzę, że to dziecko oponowało. Mówiło, nie, może potem, teraz mi się nie chce, jestem zajęty. Tylko kiedy Jezus to dziecko, jak mówi Marek, wziął, postawił i objął. To są rozmaite czynności, których, które Jezus wobec tego dziecka dokonuje i każda z tych czynności jest ogromną radością. I to już nie ma znaczenia, czy są tam uczniowie, czy to jest dom w Kafarnaum Pana Jezusa, czy świętego Piotra, <clears throat> czy to jest w ogóle Kafarnaum, czy Białystok, czy Kętrzyn, czy Warszawa, czy Honolulu.
Wszystko inne, czyli okoliczności, nie mają znaczenia z jednego prostego powodu. Bo jest Jezus, a ja się tu wziąłem z racji tego, że On wziął mnie i postawił, ale nie zostawił samego, tylko przytulił, objął ramionami, które w gruncie rzeczy są okolicznością mojego życia. To jest podstawowa rzecz, która dzieje się w moim życiu. Ramiona Pana Jezusa. Oczywiście nie w sposób odczuwalny czy widzialny, ale na mocy słowa, które jest nam dane. A to, co następuje potem, czyli to dziecko być może trochę się czuło, jak pamiętam ja, jak byłem o wiele młodszy, byłem w szpitalu, jakąś tam operację miałem i pewnego ranka pielęgniarka mnie wzięła z, z tej sali, gdzie leżałem i zaprowadziła do jakiejś takiej większej sali, gdzie było pełno studentów. Byli lekarze też, no i właśnie postawili mnie na środku, mówili, no właśnie tu dokonaliśmy operacji takiej, to wyglądało właśnie w ten sposób, tutaj jest pacjent, który się dobrze, jak widać, czuje, bo stoi na nogach. I ja taki stałem przestraszony, ci studenci tak się wpatrywali we mnie, się czułem trochę jak taka jakaś owca, czy jakiś królik doświadczalny, tak na ten, na środku. No potem było sympatycznie, ale pierwszy moment taki był, taki byłem mocno przestraszony, ale to dziecko stojące wobec tych uczniów to jest zupełnie inna historia. Jezus nie jest lekarzem, który pokazuje, proszę bardzo, zobaczyć to, tylko to dziecko jest w centrum życia Jezusa, można powiedzieć. I to, co tam się dzieje, uczniowie, nieuczniowie, to mniejsze ma znaczenie, ponieważ wszystko, co się dzieje, to są ramiona Pana Jezusa, to jest Jego obecność, to jest Jego wola, by dziecko tam było. I powtarzam, jedną z najstraszniejszych rzeczy, jaka może nas spotkać, to jest zapominanie o tym, że to dziecko miało wielką radość bycia tam z Jezusem. Jeśli o tym zapominamy, nasze życie staje się walką o to, kim jesteśmy, ale w relacji do innych, żeby być lepszym, najważniejszym, tak jak kłócili się o to uczniowie w czasie drogi. I jeszcze możemy troszkę dwa kroki zrobić w tym kierunku i zapytać, czy dziecko, którym byłaś <clears throat> kiedyś w wieku lat sześciu, dziesięciu, może dwunastu, gdyby spotkało ciebie taką, jaką jesteś dzisiaj, co by powiedziało? Co by zobaczyło? Co by odkryło? Czy to dziecko, którym byłaś, czy zafascynowałoby się Panem Bogiem, gdyby spotkało cię dzisiaj? Co od ciebie by usłyszało? Już poza takimi oficjalnymi jakimiś rzeczami, ale, ale co by zobaczyło w tobie? I może najgorsze pytanie, czy to dziecko, niech już będzie sześcio-ośmioletnie, chciałoby być tobą? Czy chciałoby się stać kimś, kim jesteś dzisiaj?
Kiedy Jezus pyta uczniów, o czym to rozprawialiście w drodze, to nie oczekuje informacji, nie oczekuje wiadomości. Nie interesują go jakieś tematy, że no tu właśnie prezydent Biden, to właśnie rozmawiamy o wojnie, tu jeszcze o cenach, tu paliwo, tamto, siamto. Jezus nie pyta po to, żeby się dowiedzieć, nawet nie pyta tylko po to, żeby oni powiedzieli mu szczerze co i jak. Pytanie Jezusa, czy w ogóle pytania, które Pan Bóg nam stawia, niektóre takie konkretne, jasne, niektóre milczące, są po to, żeby gdzieś nas doprowadzić. To nie chodzi tylko, żebyśmy odpowiedzieli tak, siak, o tym, o tamtym. Pan Bóg zawsze nas prowokuje do tego, żeby wyciągnąć to, co mamy w sercu i nam pokazać. I wtedy powiedzieć, no i co ty myślisz, co z tym robimy? Więc teraz, kiedy Jezus pyta, no to o czym rozmawialiście w drodze? To pytanie, myślę, moglibyśmy postawić w taki sposób. Co robiliście w drodze, co przeszkodziło wam rozważać moje słowa, których nie zrozumieliście? No bo pamiętacie, wcześniej Jezus mówi o tym, że Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi i ci go zabiją, ale On zmartwychwstanie. Oni jednak nie rozumieli tych słów, a bali się go pytać. W porządku, jeśli nie rozumiesz słowa Pana Boga, tego, co jest Jego wolą, czego od ciebie wymaga, to co robisz? No, pytam go, próbuję słuchać, czekam cierpliwie, wołam do Niego. Ale oni zajęli się czymś innym. Oni zajęli się sobą nawzajem, dyskutując, czy, czy wręcz kłócąc się, który z nich jest największy. Więc pytanie Jezusa, o czym rozprawialiście w drodze, właśnie na tym polega. Czy czasem nie robisz czegoś, co przeszkadza ci, przeszkadza ci usłyszeć moje słowo? A jeśli już je słyszysz, to czy nie robisz czasem czegoś, co przeszkadza ci je zrozumieć? Czy ty rozważasz moje słowo? A może mielisz w sercu słowa innych ciągle, ich zachowania, ich opinie, to co robią, nie robią, mówią, nie mówią, spojrzała, nie spojrzała, przyszła, nie przyszła. Może to jest paliwem twoich rozmyślań. Więc o czym rozmyślasz w drodze? A ta droga oczywiście to jest nasze życie. Co tam się dzieje w twoim sercu, pyta Pan Jezus, czy inaczej, co dopuszczasz do swojego serca? Jakie sama myśli tworzysz? I czy nie jest czasem to powód tego, że trudno jest ci zrozumieć moją wolę? A ja myślę sobie, patrząc na siebie, że to właśnie, te myśli, te, to rozprawianie w drodze o innych, z innymi, to chyba sprawia często, że zapominam o tej radości dziecka, które jest postawione przez Jezusa w jakimś konkretnym miejscu. I wtedy zachowuję się i jestem takim człowiekiem, z którego życia jakby ktoś wymazał postać Jezusa. Jakby wziął gumkę, myszkę i na pięknym obrazie, który Pan Bóg namalował, Jezus i ja, jakby ktoś Pana Jezusa zmazał i powiedział, no widzisz, jesteś sam, musisz działać, martwić się, załatwiać po swojemu. A jednak ten obraz jest jasny. Nie są zmazane z naszego życia doświadczenia, trudności, ale przede wszystkim naszym zadaniem jest pamiętać o tej radości dziecka, które zgadza się na to, co robi Jezus. To słowo, które jest użyte tutaj w Ewangelii Marka, dziecko, wziął dziecko, postawił je przed nimi i potem mówi, kto przyjmuje jedno z tych dzieci w imię moje, mnie przyjmuje. To słowo y, greckie określa dziecko bardzo ogólnie. To jest takie, nazwijmy to taki techniczny termin. Dziecko, no takie o, jakiekolwiek. Ale kiedy w pierwszym czytaniu, które rozpoczyna się od tego właśnie słowa, pojawia się dziecko, to już jest inne greckie słowo, które określa bliską relację. Tak jakby powiedzieć moje dziecko, moje jedyne dziecko, ktoś mój ukochany. To jest słowo, którego używa ojciec w przypowieści o synu marnotrawnym. Nie pamiętam, dwa, trzy lata temu wzięliśmy sobie tę przypowieść tutaj na warsztat. To ojciec właśnie tego słowa używa, teknon, moje dziecko umiłowane, mój synu najdroższy, mój ty jedyny. I to słowo jest tutaj użyte w pierwszym czytaniu. Nie dziecko w sensie wieku. Mówimy tutaj dziecko w sensie relacji. Tak jak moja mama czasem mówi do mnie, synku, synku, coś ty tam znowu wymyślił, to nie mówi do mnie synku, że ty masz tam osiem lat czy dziesięć, tylko synku, jako moje dziecko, mamy relację, więc mogę tak do ciebie mówić, mogę ciebie traktować nie jako małego chłopca, który nic nie rozumie, ale, ale jako kogoś, z kim jestem związana, powiązana tymi mocnymi więzami relacji krwi. I to jest to słowo, od którego się zaczyna pierwsze czytanie, które ustawia nam perspektywę rozumienia całego tego tekstu. Dziecko, moje dziecko, moja córko najdroższa, moja jedyna. Jeśli chcesz mi służyć, przygotuj swoją duszę na trudności. I te trudności mogą nas przestraszyć i straszą, ale jeśli wracamy do tej radości dziecka, do bycia nazwanym moja jedyna, moja ukochana, wszystko wygląda inaczej. Więc naszym problemem nie jest to, że mamy za dużo trudności. Naszym problemem jest to, że zapominamy, kim jesteśmy w oczach Pana Boga.
Problemy nie znikają wtedy, kiedy je rozwiązujemy. To problemy są troszkę tak jak hydra, jeśli jej, czy jak smok. Obetniemy jedną głowę, wyrastają trzy następne. Sposobem na rozwiązanie problemów, czy na pozbycie się problemów nie jest włożenie całej swojej aktywności w tę sprawę. No z ręką na sercu, ile my tak naprawdę jesteśmy w stanie zrobić? Co my tak naprawdę jesteśmy w stanie rozwiązać? Trochę tak jak w jakimś domu, gdzie trzaśnie rura, więc wszystkie oszczędności tam wkładamy, żeby to naprawić. Cały nasz czas, wszystkie nerwy. I za chwilę się okazuje, że coś tam nowego się rozwaliło, że coś tam gdzieś znowu pękło. Ja mówię, no nie, no przecież nie mam siły. No dobra, zajmuję się tym. Potem coś tam, jakiś złodziej przylazł, coś rozwalił. Potem znowu coś się stało. Nie rozwiążemy wszystkich problemów, już nie tylko świata, ale nawet w naszym domu, w naszej wspólnocie czy we własnym sercu. To nie jest ten kierunek. Naszym zadaniem jest to, żeby pamiętać, kim jesteśmy, że jesteśmy dzieckiem. W znaczeniu znowu nie wieku, ale relacji. A więc problemy rozwiązuje, załatwia Pan Jezus. A naszym problemem, tak powiedzmy, naszym zadaniem jest to, żeby nie zapominać, kim jesteśmy. I zerknijmy tylko krótko na trzy fragmenciki tego pierwszego czytania. Dostajemy wezwanie: zachowaj pokój serca. To znowu brzmi tak, jakby ktoś nam powiedział, bądź bogata. No ale jak mam to zrobić? Co, okraść bank czy co? No, nie wiem. W jaki sposób. Ale nie, kiedy mowa jest zachowaj spokój serca, to znaczy, że jest to i nasze zadanie, i jest to możliwe. Czyli jest to w granicy naszego działania. Tak jakby powiedzieć, żyj w taki sposób, żeby twoje serce było w pokoju. Kiedy zaczynasz ten pokój tracić, znaczy coś się dzieje nie tak, ale nie z powodu kogoś innego, że to ona znowu jest winna. Gdyby nie ty, to moje życie byłoby spokojniejsze. Jakbyś nie była w mojej wspólnocie, no to ta wspólnota byłaby idealna. To czytanie sugeruje coś innego. Zachowaj spokój serca, to znaczy pamiętaj, że twoje serce jest tym świętym miejscem, w którym spotykam się z Tobą, to, to tabernakulum, o którym mówiliśmy rano. Co robisz, żeby je zachować dla mnie? Pyta Jezus. Co robisz, żeby móc w tym miejscu się ze mną spotkać i słuchać mnie, albo być ze mną w ciszy? Zachowaj więc spokój serca. Potem będziesz wywyższona w Twoim dniu ostatnim.
Który jest mój dzień ostatni? No, my tego nie wiemy. To być może jest dzisiaj. Być może to jest jutro albo za lat dwadzieścia siedem. Nie mamy pojęcia, ale gwarancją jest to, że ostatniego dnia będziemy wywyższeni. Znowu nie w sensie takim, jak kłócili się apostołowie, że wszystkie wy na przykład przede mną będziecie klękały, się kłaniały i mówiły, olo, jesteś cudowny. Nie sądzę, że tu chodzi o takie wywyższenie. Raczej wywyższenie w sensie, znowu, jeśli rozumiemy dziecko tak dosłownie, jako malutkiego człowieka, to wywyższenie to bycie, znowu to jest tak teologicznie marne, ale na poziomie Pana Jezusa, jeśli w takim znaczeniu, że można by się do Niego przytulić. Można urosnąć już na tyle, że można Mu po prostu wpaść w ramiona. Myślę sobie o takim wywyższeniu, a nie o wywyższeniu w relacji do innych, że będę ważniejszy, mocniejszy, tam nie wiadomo jaki. Wywyższenie w sensie będę tam, gdzie jest mój Pan wywyższony. Nie dlatego, że ja jestem cokolwiek więcej wart, ale dlatego, że On mnie przyciąga, On mnie przygarnia. O takim wywyższeniu myślę i to jest gwarancja. Zobaczcie, to słowo mówi, w ostatnim dniu to się stanie. Więc jeśli w to wierzę, to co mnie obchodzi, że dzisiaj dzieje się coś nie tak? Proszę uprzejmie, niech się dzieje. Jeśli wierzę, że dnia ostatniego, być może jutro, zostanę w taki sposób wywyższony, czyli stanę się tym dzieckiem przytulonym przez Jezusa, to niech się dzieje, co chce. Ja po prostu o tym zapominam. A jeśli pamiętam, to nie zawsze chce mi się wierzyć, że ostatniego dnia w ten sposób zostanę wywyższony. I wreszcie ostatnia rzecz w tym pierwszym czytaniu to jest to trochę przerażające miejsce, nazwane tutaj piecem poniżenia. W ogniu próbuje się złoto, a ludzi miłych Bogu, których Bóg miłuje, których kocha, w piecu poniżenia. No, wiele rzeczy znieść potrafimy, ale poniżenie jest bardzo trudne. To jest ten policzek, który dostajemy. Nie mocny, on nie, on nie boli, ale, ale jest okropnie uwłaczający, poniżający. Jestem kimś większym niż to, co się ze mną dzieje. Tak jakbym mówił, zasługuję na coś więcej, naprawdę, bez przesady. No nie można mnie tak traktować. A jednak ten piec poniżenia jest miejscem danym przez Pana Boga, nie stworzonym przez Niego w tym sensie, że On bezpośrednio tworzy jakieś strapienia naszego życia, chociaż i tak się dzieje, ale tu ogólnie chodzi o, o pewne warunki czy okoliczności naszego życia, które są dla nas nie tylko nieprzyjemne, ale przede wszystkim poza zasięgiem naszej kontroli. Nie możemy tego zmienić. Nic z tym nie możemy zrobić. I Pan Bóg mówi, tu masz zachować ufność. A to jest najtrudniejsze. Tam, gdzie nie widzimy możliwości zmiany, Tam, gdzie prosimy kogoś i ktoś nie odpowiada. Mówimy, no ale zróbmy tak czy tak. I ta osoba znowu robi po swojemu. To to jest piec poniżenia. I to jest miejsce, w którym paradoksalnie, bardzo mocno, jeśli nie najbardziej, działa Pan Bóg. Nie wiem, dlaczego Kościół daje nam to czytanie na progu Środy Popielcowej, a więc Wielkiego Postu, ale może dlatego, że wyrzeczenia, te, te wszystkie działania pokutne, do których jesteśmy zaproszeni, są ważne. Post, modlitwa, jałmużna są nie tylko ważne, ale są naszym obowiązkiem w tym czasie. Ale być może łatwiej jest trochę popościć, więcej się pomodlić, czy jakoś ofiarować jałmużnę, czy to już dosłownie w sensie forsy, czy na przykład naszego czasu, ale może trudniejsze, a tym samym dla nas bardziej pożyteczne jest wejście w piec poniżenia. Może to jest ta izdebka, o której mówi Pan Jezus. A ty, jeśli chcesz pościć, jeśli chcesz się modlić, no to wejdź do izdebki swojej, bo tam jest Ojciec, On cię tam widzi. To może jest ten piec poniżenia, czyli zgoda na to, co przyjdzie. Nie jest jakieś abstrakcyjne wyszukiwanie y, sytuacji, gdzie jestem niedoceniany, bo to nie trzeba niczego szukać. Te sytuacje przyjdą, ale raczej chodzi o to, żeby zachować cierpliwość wtedy, kiedy ktoś nas nie doceni, niesprawiedliwie oceni, zupełnie pominie albo skrytykuje tam, gdzie czujemy, że nie jest to uczciwe, że nie należy nam się trak- takie traktowanie. Może to jest właśnie Wielki Post. Poszczenie, wyrzeczenie się tego wywyższenia, którego oczekuję dzisiaj. Do dziś powinienem być wywyższony. Ale Słowo mówi nie, ostatniego dnia. Albo przynajmniej nie dzisiaj, może jutro. Czy masz taką cierpliwość, żeby doczekać tego jutra, tego ostatniego dnia? Bo to słowo wypełni się na sto procent. O tym mówi Jezus, kiedy mówi, Syn Człowieczy będzie odrzucony przez ludzi, będzie źle potraktowany, niesprawiedliwie, będzie ostatecznie nawet zabity, ale trzeciego dnia, to jest ten ostatni dzień, zostanie na nowo wskrzeszony, On zmartwychwstanie. To jest słowo, które wypełni się i w twoim życiu. Więc myślę sobie, że to cudowne odniesienie do dziecka, którym to my jesteśmy w ramionach Jezusa, to jest ta perspektywa, z której możemy oglądać wszystko inne. I nawet jeśli znajdziemy się, a znajdziemy się na pewno w piecu poniżenia w tych dniach wielkopostnych, to obojętnie co tam będziesz widzieć, obojętnie co kto ci powie, czy nie powie, zachowa się, czy nie zachowa, pamiętaj, że wziął ciebie Jezus i postawił tam.
Że On tam też jest z tobą, bo ramiona, które są na tobie, Jego ręce, Jego ramiona gwarantują bliskość. Domyślam się, że kiedy Jezus to dziecko postawił przed uczniami, to nie postawił go tyłem. Więc to dziecko stoi twarzą do Jezusa i on je przytula. Wydaje mi się, że chyba było odwrotnie, że dziecko stało twarzą do nich, więc kiedy Jezus je przytula, dziecko go nie widzi. I to jest też obraz nas. My nie widzimy Jezusa bardzo często, a już najmniej w piecu poniżenia. Ale On tam jest. Możesz nie czuć Jego ramion. Możesz wątpić momentami, czy On tam naprawdę z tobą jest, wątpić w Jego obecność, ale to słowo jasno to ukazuje, ono gwarantuje. Tak, jestem tam z tobą i będę przy tobie. Jedną z najgorszych rzeczy, jaka może nam się przytrafić, to jest zapomnieć o radości dziecka, które jest wzięte, postawione i przytulone przez Pana Jezusa. I tym dzieckiem, moją ukochaną córką, moją jedyną, jesteś Ty. Niech Pan obdarzy was spokojem.